Cześć, dzień dobry. Na razie się tak skurcam, bo zaraz Wam powiem dlaczego. Stała się bardzo fajna rzecz. W momencie jak na Vinted wystawiałam te swoje cztery sukienki, które Wam ostatnio pokazywałam, znalazłam panią, która ma taką samą, miała właściwie, księżniczkową sukienkę jak ta moja. I teraz mam dwie te same sukienki. Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę. Ta jest w rozmiarze, czekajcie, bo sobie muszę przypomnieć, może by mi się nie pomyliło. Ojej, gdzie jest ta rozmiarówka? Ta jest w rozmiarze trzydzieści osiem, ta jest w rozmiarze czterdzieści. I tak, ja już nie umiałam się powstrzymać, yy, rozpakowałam ją. I tutaj były odszyte miseczki, więc ja na wzór tej pierwszej sukienki już sobie te miseczki przyszyłam, tak żeby one były. Już ją wstępnie mierzyłam i ja osobiście jestem zadowolona z efektu, ale Wam też chętnie pokażę, jak się ona prezentuje i też będę miała do Was pytanie, bo sama je sobie zadaję, czy będę musiała jednak coś zwęzić w tym biuście, czy jednak nie. I do czego jeszcze zmierzam? Tak jak pisała ta pani, sukienka była założona tylko raz do sesji zdjęciowej, jest w stanie idealnym, czyli tak jak ta moja, którą ja sprzedałam, nie sprzedałam jeszcze, tylko wystawiłam na Vinted i na O L X. Praktycznie ten tiul jest w stanie tak, jakbym kupiła go w sklepie. I co więcej, zapłaciłam za tą sukienkę po negocjacji ceny, łącznie z przesyłką i z ochroną kupującego, uwaga, tylko dwieście trzydzieści złotych. Oczywiście przyszła też dzisiaj do mnie paczka z tą nową sukienką w dwóch rozmiarach. I teraz będę miała dylemat, którą założyć, ale zaczniemy od mierzenia tej. Już się nie umiem doczekać. Ok, już się Wam pokazuję. Teraz mierząc ją drugi raz widzę, że tak. Tutaj troszkę odstaje. To są te gąbeczki, jak widzicie, po jednej i po drugiej stronie, bo ja mam mały biust. Ta pani już wcześniej też ten dekolt zszyła tak, żeby on był mniejszy, bo on niestety tu był zdecydowanie większy. Ramionczka są regulowane, ale właśnie powiedzcie, tak widać to, że to odstaje. Więc ja bym musiała poprosić krawcową, żeby mi właśnie w jednym i w drugim miejscu tutaj zrobiła takie, wiecie, zaszywki, żeby to ładnie wyglądało. I już Wam zdejmuję ze statywu i Wam pokażę całość. Dobra, już nie ma niestety dziennego światła, ale Wy już tą sukienkę świetnie widzieliście. Tak, tam już mam w tle kalendarz adwentowy z drogerii D M, już się powoli przygotowuję na adwent. Ale do czego zmierzam? Tak wygląda właśnie ta Sukienka. Tu faktycznie trzeba coś popracować przy tym dekolcie, żeby to tak po bokach, wiecie, nie odstawało, ale tu już mam ten luz, który ja potrzebowałam, więc czuję się zdecydowanie bardziej komfortowo. Długość jest większa. Ja na razie jestem boso, więc założę szpilki. No i jest ok, więc na długości nie muszę tego skracać. To jest taka długość, o którą ja nie zahaczę, więc jest dobrze. No i jestem mega szczęśliwa. I teraz będę miała dylemat, bo otworzę wspólnie z Wami tą paczkę z tą kolejną sukienką. No i zobaczymy, która będzie lepsza. Bo tu faktycznie drobna taka poprawka, wiecie, u krawcowej jest potrzebna, ale z tym akurat większego problemu nie ma, więc do wesela zdążę. A tutaj świetnie, bo już mi nic mocno nie uciska. Jest tutaj fajnie to dopasowane. A ten dół jest właśnie taki księżniczkowy, jaki chciałam. I zobaczcie, mimo że to przyszło w kartonie, ten tiul jest tak porządnej jakości, że on praktycznie nie jest wygnieciony, więc jakość tej sukienki jest rewelacyjna. No dobra, otworzę teraz tą pakę. Dajcie mi chwilę. W paczce był taki duży karton. Niestety wygnieciony przez kuriera, ale wiecie, tu jest nazwa tego butiku. Dobrze. I tu są sukienki. Dobra, tutaj są podziękowania za zakupy. W razie czego jest formularz odstąpienia od umowy. Spoko, no bo ja, jak wiecie, zamówiłam dwie. To jest sukienka w rozmiarze X L oraz L K, więc już może zacznę od L-ki. To niestety musi tak wisieć, bo wiecie, to jest zabezpieczenie, żebym ja po prostu tego nie zdjęła, tej plomby. Tak wygląda góra. To jest L-ka. Bardzo dużo miejsca, zobaczcie, w tej L-ce jest. Mega dużo. Dekolt też bardzo fajnie leży. Tu nie ma żadnych gąbeczek wszytych ani nic takiego, bo jest taki zakrywający materiał. I już Wam pokażę resztę. O! Tylko właśnie, teraz nie ma tego dziennego światła, więc musicie mi zaufać. To już jest tym razem beżowo-czarny kolor. I sukienka się prezentuje tak. I ja szczerze mam teraz dylemat. W jakiej sukience powinnam pójść na to wesele? Bo ta sukienka jest piękna. Tu jest dużo luzu. Bardzo ładnie też leży i nie muszę jej skracać, przynajmniej wiecie, w tych obcesikach też jest spoko. Ja wolę, jak jest dłuższa sukienka. Też mam większą swobodę ruchu. I powiedzcie proszę, czy ja mam tą sukienkę oddać, czy nie? Czy ją zostawić?
Sama teraz nie wiem. Mam serio dylemat, bo jedna i druga sukienka jest po prostu przepiękna. I tu jest ten rozporek, więc nawet nie wygląda to... Nawet zapomniałam o tym, bo tu jest też fajna... Czekajcie, ile to jest tiulu? A, to jest szyte razem, dlatego to się tak fajnie układa, że tego rozporka nie widać za pierwszym razem, ale ten rozporek jest. No mi by się bardziej podobało bez tego rozporka, jak w tamtej sukience. Ale powiedzcie sami, bo ja mam mieszane uczucia, jeszcze Wam tak pokażę, bo tu jest to ozdobne ramionko. W taki sposób się to prezentuje. W jakiej sukience ja mam iść na to wesele? Bo sama teraz nie wiem. No tu jest mega strojna ta sukienka na górze, wiadomo, biustu większego mieć nie będę. Ale wiecie, jak te zwrócę, to ja poniosę tylko koszt przesyłki, niestety razy dwa. Ale będę miała tamtą sukienkę plus te przesyłki za dwieście pięćdziesiąt złotych na wesele. Plus przeróbka krawiecka, nie wiem ile ona wyjdzie, ale myślę, że niedużo. I wtedy by było ok. Więc doradźcie mi proszę, co byście w takiej sytuacji zrobili. Oczywiście ostateczna decyzja należy do mnie, ale ja się z tym na pewno prześpię. Poczytam też Wasze komentarze, nim odeślę tą sukienkę. Jedną i drugą, no bo to jest L K X L-ki nie potrzebuję. No i zobaczymy. Czy mam zostawić tą sukienkę, bo w przyszłym roku też mnie czeka wesele, ale wiecie, teraz już nie chcę kupować sukienek na zapas. A sukienek jest bardzo dużo w internecie. Tą firmę bym sobie zapamiętała, bo widzę, że mają faktycznie bardzo dobre jakościowo rzeczy. Też się mega dobrze czuję w tej sukience. No napiszcie, co byście zrobili. I co, moi drodzy, to by było wszystko na dzisiaj. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. No i co? Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.